Chciałem Wam pokazać, jak ja poradziłem sobie z systemem Start Stop. Wiem, że da się to wyłączyć ForScanem, ale wtedy włączasz go definitywnie. Przycisk nie ma żadnych funkcji, a ja nie lubię, jak mam coś, a coś nie działa. U mnie to działa tak, że układ, który zamontowałem w samochodzie, wyłącza go za mnie po minucie yy, czasu po odpaleniu, po dostaniu napięcia zapłonu. Teraz Wam pokażę. A, czas ten minuta jest dowolnie regulowany, możemy sobie ustawić, żeby start stop wyłączył się po pół minuty, po piętnastu sekundach, po pięciu minutach, odkąd zaczynamy jechać. Także teraz normalnie wsiadam do samochodu, odpalam samochód. Tutaj sobie wejdę na menu, żebyście widzieli. Silnik włączony, normalne działanie start stopu. Czas już ruszył. Tak jak widać po guziku, start stop w chwili działa normalnie, jest włączony. On mi teraz się nie wyłączy, bo i tak mam pasy niezapięte, także chodzi o sam czas. Mogłem włączyć stoper, zobaczylibyście dokładnie, jak to jest, ale tak jak mówiłem, ja ustawiłem sobie czas jedną minutę i tak to działa. Forscan, tak jak mówię, też działa, ale jest to wyłączone definitywnie, przycisk nie ma żadnych funkcji. No i nigdy go nie możemy załączyć. Ja go nieraz chcę załączyć, nawet żeby sprawdzić, czy silnik mi nie dopala. Nie patrzę na chwilowe spalanie, tylko podjeżdżam pod mieszkanie, start stop sobie włączam, żeby działał, pyk, zgasł, znaczy, że silnik nie dopalał D P F, więc wiem, że to bezpieczne będzie. Już bardzo blisko jesteśmy. O, w tym momencie włączył się guzik start stop wyłączony. Na zegarach mamy też yy, zablokowane przez kierowcę. I start stop już nam się załączy. I jeszcze co jeszcze. I teraz cały czas, tutaj przybliż, cały czas ten guzik jest aktywny, czyli na przykład chcę sobie sprawdzić start stop, naciskam go. Wyłączył się, silnik włączony, normalne działanie. Żeby jeszcze Wam to udowodnić, ja spróbuję zamknąć pasy, nie wiem, czy on mi teraz zgaśnie, bo jest już zagrzany. Zapiąłem pasy, a nie, drzwi są otwarte. Ale jest to przetestowane. Tak jak Wam mówiłem, guzik jest aktywny, przełącza funkcję. On nawet pisze, silnik włączony, pas kierowcy nie zapięty. Spróbuję jeszcze raz. Normalne działanie. Wyłączam, zablokowany przez kierowcę. Tyle. Dla mnie to jest najlepsze wyjście, żeby wyłączyć start. Polecam.